No to co, dziewczyny? Mamy jeszcze sporo czasu do twojego spotkania z Adrianem. To może gdzieś razem wyskoczymy? No w sumie, czemu nie? A znasz jakieś fajne miejsce? Oczywiście, tu niedaleko jest bardzo fajna kawiarnia. Mają przepyszne ciasta i świetną kawę. Świetnie, no to chodźmy. Um, dziewczyny... Tak, Wiki? Słuchajcie, a może pójdziemy gdzieś indziej? Ale po co? W kawiarni możemy sobie posiedzieć, coś zjeść, a w takim parku no nie chce mi się łazić bez celu przez pół godziny. Ale nie ma żadnego ale. Idziemy się zrelaksować przy kawce i koniec. No dobrze. No to chodźmy. Wie pani, a może ja wezmę jednak tego donata? Może trochę szybciej, kolejka się robi. Wiesz co, Lena, miałaś rację. W życiu nie jadłam lepszego ciastka. A nie mówiłam, że przyjście tutaj to był świetny pomysł? No, genialny. Będziemy musiały tu częściej przychodzić. Mm, Wiktoria, wszystko w porządku? Co? Pytałam się, czy wszystko w porządku. Ym, no, no tak. Y, dlaczego pytasz? Nic takiego, tylko po prostu tak siedzisz cicho i w sumie nic nie tknęłaś. Po prostu nie jestem głodna. No dobrze, ale jeśli coś będzie nie tak, to powiedz, dobrze? No, no dobrze. Ty, a może zamówię jeszcze coś do żarcia? A na cholerę, przecież mamy tego tyle, że nawet nie wiem, czy uda nam się to zjeść. Wiktoria, czekaj! Sandra, spokojnie, Wiktoria zaraz wróci. Co? Ale ona właśnie, tak wiem, właśnie wyszła. Ale to nie pierwszy raz. Czasami wychodzi bez słowa i po chwili zawsze wraca. No nie wiem, Lena, myślę, że powinnyśmy za nią pójść. Ale po co? Lena, po prostu chodźmy. Och, no dobra. Naprawdę, Wiktoria, wszystko będzie dobrze. O nie! Ej, Lena, czekaj! Ej, Emilia, a ty przypadkiem nie miałaś się widzieć z Michałem? No właśnie, do niego zmierzałam. To po co rozmawiasz z Wiktorią? Lena, proszę, daj spokój. Nie wtrącaj się, Wiktoria. Dobra, Lena, słuchaj, ja nie zamierzam się z tobą kłócić. No i bardzo dobrze, no to w takim razie już idź. Wiesz, z przyjemnością pójdę. Pamiętaj, Wiktoria, jak będziesz kiedyś potrzebować pomocy, to zawsze możesz ze mną porozmawiać. Na razie.
Dzięki, Emilia. Za co ty jej niby dziękujesz? Czy ty nie widzisz, że ona próbuje zniszczyć naszą przyjaźń? No teraz chyba trochę przesadzasz, Lena. Nie przesadzam. Słuchaj, Lena, Emilia przynajmniej próbowała mnie w jakiś sposób wesprzeć, a ty? Dobrze wiesz, jaką mam sytuację i potrzebuję wsparcia. No i to robię, więc o co ci chodzi? Naprawdę, robisz to, ale nie w taki sposób, jaki tego czasem potrzebuję. Um, o co wam chodzi? Skoro Wiktoria jest taka mądra, niech ci sama wytłumaczy, bo widzę, że jestem tu całkowicie zbędna. Um, Wiktoria, o co jej chodzi? No cóż, wiem tylko tyle, że Lena ma jakiś uraz do Emilii z przeszłości. O coś się chyba pokłóciły w podstawówce, ale niestety nie znam szczegółów. To nie chodziłyście razem do podstawówki? Nie, poznałyśmy się dopiero w liceum. Lena podeszła do mnie i zaczęła ze mną rozmawiać. Byłam bardzo zaskoczona, że w ogóle ktoś chce ze mną nawiązać jakikolwiek kontakt. A dlaczego byłaś zaskoczona? No widzisz, ja po prostu boję się pet shopów. Boję się z nimi rozmawiać, boję się publicznych miejsc i w ogóle. Znaczy i tak jest lepiej niż kiedyś, ale i tak bywają momenty, kiedy mam po prostu tego wszystkiego dość. Wiesz, Wiktoria, mogłaś mi o tym powiedzieć. Niby tak, ale bałam się, że mnie odrzucisz i nie będziesz chcieć ze mną rozmawiać. Rozumiem, ale teraz przynajmniej wiesz, że tak nie jest. Nie mam zamiaru zostawiać cię samą z tym problemem. Naprawdę? Dzięki, Sandra. Nie ma za co. I pamiętaj, że jeśli będziesz mieć taką samą sytuację jak dzisiaj, to po prostu mi powiedz. Wyjdziemy, porozmawiamy i się trochę uspokoisz, dobrze? No dobrze. Boże, naprawdę nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. No teraz już wiem. A co z Leną? Wiesz, jutro poszukamy jej w szkole, żeby z nią porozmawiać. Musi zrozumieć, że Emilia nie próbuje zniszczyć naszej przyjaźni. No to chodź, przejdziemy się trochę. Hej, Patty! Gotowa na wielką zmianę? Jasne, Paulina. No to czas zacząć zakupy życia!
Hej Sandra, jak się miewasz? A wiesz, bardzo dobrze. A ty? No cóż, też dobrze. Więc po co chciałaś się ze mną spotkać? No wiesz, trochę to skomplikowane. Okej. A tak w ogóle wiesz, dziewczyny mi dzisiaj trochę o tobie opowiadały. W sensie co? No, o tobie, Paulinie i Patrycji. O, czyli już wiesz, że Paulina jest chorobliwie zazdrosną wariatką? W sumie trudno nie zgodzić się z tym stwierdzeniem. To dlaczego dalej z nią jesteś? Sam się czasem nad tym zastanawiam. No wiesz, są chwile, kiedy mam po prostu jej dość. Nie chciałabym się wtrącać czy coś, ale może czas to po prostu już zakończyć? No wiem, no ale... Boisz się jej? Bać się? Ale niby czego? No oczywiście Pauliny. Z tego co słyszałam, to potrafi zmienić życie w piekło. No a ty? No nie ukrywam, że też się trochę obawiam, ale nie mogę po prostu od niej uciekać. I tak się dowie wcześniej czy później. W sumie masz rację. Wiesz, ładnie dzisiaj wyglądasz. Dzięki, ty też, to znaczy zawsze dobrze wyglądasz, znaczy... <laughs> Dzięki. No dobra, no to co robimy? Wiesz, tu niedaleko jest staw. Może pójdziemy tam, usiądziemy sobie na ławce i po prostu porozmawiamy, co? Wiesz? Bardzo chętnie. No to chodźmy, zaprowadzę cię.